Witam serdecznie. Nazywam się Patrycja Geraga, prawnik i doradca obywatelski w Stowarzyszeniu OVUM. W ramach realizowanego projektu Masz Prawo chciałabym Państwu przybliżyć przestępstwo naruszenia miru domowego. Czym jest to przestępstwo? No cóż, kodeks karny wskazuje nam, że karze z tego przepisu podlega kto wdziera się do cudzego domu, mieszkania, lokalu, e, pomieszczenia albo e, ogrodzonego terenu. E, Również przestępstwa tego dopuszcza się, kto wbrew żądaniu osoby uprawnionej miejsca takiego nie opuszcza. Na czym polega to wdzieranie się? Obejmuje ono wszelkie sposoby przedostania się do określonego miejsca wbrew jawnej lub dorozumianej woli osoby uprawnionej, na przykład przez zamknięcie danego pomieszczenia na klucz lub ogrodzenie terenu płotem. Wdarcie to przede wszystkim wejście połączone z pokonaniem przeszkody. Nie chodzi tu o przeszkodę o charakterze fizycznym, ale o przełamanie woli osoby uprawnionej, która dla wdzierającego się stanowi barierę do pokonania. Sposób naruszenia woli osoby uprawnionej może być różny. Jest on okolicznością drugorzędną, nieistotną z punktu widzenia samego przestępstwa. Objąć może wszystkie formy wejścia do cudzego zamkniętego mieszkania e, lub też innego pomieszczenia. E, To jest wbrew wyraźnej woli osoby dysponującej nim. W orzecznictwie można spotkać także pogląd, że nie stanowi wdarcia się niepokojenie mieszkańców pukaniem czy też stukaniem do drzwi. Nie jest konieczne, aby sprawca użył w tym celu jakiegoś specjalnego środka, na przykład siły fizycznej, przemocy lub groźby. Jego działanie może także mieć charakter podstępny, na przykład przez udawanie innej osoby, listonosza czy też znajomego. Sprawca może działać jawnie lub potajemnie, czyli na przykład wejść przez otwarte okno lub za pomocą dorobionego klucza otworzyć sobie drzwi. Nieopuszczenie natomiast określonego miejsca jest taką sytuacją, w której sprawca już znalazł się w określonym miejscu i nie opuszcza tego miejsca mimo żądania ze strony osoby uprawnionej, aby to uczynił. Kwestią drugorzędną jest, czy sprawca znalazł się w tym miejscu legalnie, nie chcąc go następnie opuścić, czy też nielegalnie. Istotne jest bowiem tylko to, że sprzeciwia się żądaniu osoby uprawnionej. Przez żądanie należy rozumieć stanowcze i wyraźne, a nie tylko dorozumiane wyrażenie woli osoby uprawnionej, aby dana osoba opuściła jego mieszkanie lub inne pomieszczenie czy też teren.
Nieopuszczenie cudzego miejsca staje się bowiem bezprawne od chwili dotarcia do sprawcy żądania osoby uprawnionej o opuszczenie miejsca, które do niej należy. Kim w takim razie jest ta osoba uprawniona? Osoba uprawniona to taka osoba, która ma prawo do dysponowania danym miejscem w taki sposób, że dla osób trzecich jest to miejsce cudze. Prawo to może wynikać przede wszystkim z własności, ale też z użytkowania, służebności, posiadania oraz z najmu, dzierżawy, czy też z dożywocia. Znamiona przestępstwa naruszenia miru domowego można więc realizować, może więc realizować jedynie osoba, której nie przysługuje na podstawie obowiązujących przepisów czy też umów między stronami prawo dostępu do obiektu będącego mieniem cudzym. Na zakończenie powiem, że omawiane przestępstwo podlega karze grzywny, ograniczenia wolności albo też pozbawienia wolności do roku czasu. Mam nadzieję, że dowiedzieli się Państwo, na czym polega to przestępstwo, a w razie zaistnienia sytuacji, która Państwa zdaniem mogłaby spełniać znamiona tego przestępstwa, serdecznie zapraszamy do naszych punktów nieodpłatnej pomocy prawnej, czy też poradnictwa obywatelskiego celem pomocy przy pokierowaniu Państwa w dalszych działaniach, czy też sporządzeniu zawiadomienia o możliwości popełnienia przestępstwa. Zapraszam również do zobaczenia pozostałych filmików i dziękuję bardzo za uwagę.